Dzień dobry, szanowni państwo. Znajdujemy się na osiedlu Michałów przy Szkole Podstawowej numer dwa. Zakończyliśmy wreszcie realizację wielofunkcyjnego boiska, a także kompleksu lekkoatletycznego przy Szkole Podstawowej numer dwa. Dziś to boisko oddajemy do użytku najmłodszym, ale także starszym mieszkańcom osiedla Michałów. Mam nadzieję, że będzie użytkowane zarówno przez uczniów Szkoły Podstawowej numer dwa w czasie godzin lekcyjnych, jak również popołudniami przez dzieci, młodzież i osoby dorosłe, które będą szanowały to wspólne dobro, które tu powstało, a powstało dzięki środkom europejskim, dlatego że ponad czterysta, blisko pięćset tysięcy złotych to dofinansowanie unijne, które pozyskaliśmy na ten cel. W sumie inwestycja kosztowała siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. W ramach tej inwestycji powstało boisko wielofunkcyjne, w którym, na którym można rozgrywać zajęcia w piłce nożnej, w piłce siatkowej, w koszykówce, ale także tenisa, także bieżnia trzytorowa prosta, sześćdziesięciometrowa, także skocznia do skoków dal, do rzutnia do pchnięcia kulą. Prawdziwy kompleks lekkoatletyczny przy Szkole Podstawowej numer dwa. Wiktor, proszę, żebyś ty powiedział, czy ci się to boisko, to miejsce podoba.
Bardzo mi się podoba to boisko, bo wcześniej mieliśmy trawę, piasek i jak padał deszcz, to było błoto i nie mogliśmy grać w piłkę. A tak to jak teraz jest nowe boisko, to mogę biegać z kolegami, z koleżankami i grać w piłkę i grać w tenisa i w kulę.
I właśnie dlatego, że Wiktor ma dużo lepsze możliwości, ale także jego znajomi, koleżanki, koledzy, warto było, żebyśmy ten obiekt zrealizowali. Są z nami dwie panie nauczycielki, które w Szkole Podstawowej numer dwa pracują, no nie powiem jak długo, ale, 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 ale równo, bo może one, może one a zdradziły, w takim razie mogę powiedzieć, czyli od trzydziestu lat. Zapraszam panie tutaj, żebyście także powiedziały o tym, jak wam się podoba tak naprawdę ten obiekt, na który społeczność Szkoły Podstawowej numer dwa czekała bardzo długo, dlatego że klepisko zamieniliśmy w fajne boisko.
Bardzo długo. Tak. Pan prezydent już powiedział, ja jestem, oprócz tego, że pracuję to ponad trzydzieści lat, to jestem także absolwentką tej szkoły. Zawsze czyniliśmy starania, żeby było tu jak najlepiej dla dzieci, żeby były warunki do nauki, do zabawy, do wypoczynku, a wreszcie doczekaliśmy się takiego boiska z prawdziwego zdarzenia. Będzie to boisko nie tylko szkoły podstawowej numer dwa, ale boisko całego naszego osiedla. Poprawi ono na pewno warunki pracy dla dzieciaków, nauki, ale także jakość życia tej lokalnej społeczności. Jest to boisko, które będzie taką wizytówką nie tylko szkoły, ale również i miasta. A jest to jednocześnie taki dowód na to, że jednak warto się starać.
Dziękujemy w tym momencie panu prezydentowi Markowi Materkowi za to, że podjął się inicjatywy budowy takiego obiektu, takiego obiektu na godnego takich szkół europejskich. Pan prezydent powiedział, że było klepisko, jest boisko, a my w tej chwili mówimy, że mamy boisko, boisko mamy, na którym poskaczemy, pogramy, pobiegamy i zagramy. <laughs> Także bardzo dziękujemy.
Dzięki bardzo.
Lidia, jeszcze coś.
Również chciałam dodać, że bardzo się cieszymy z boiska, z całego tego kompleksu, który tutaj mamy, bo chciałam przypomnieć, że do tej pory nasze dzieci ćwiczyły na malutkiej salce gimnastycznej, właściwie sali takiej um, niepełnowymiarowej, bo wszelkie gry zespołowe typu koszykówka, siatkówka czy piłka nożna, niestety z większymi szkołami nie mogliśmy rywalizować, bo nie było warunków, żeby te dzieci odpowiednio tutaj przygotować. W tym momencie będziemy mogli ćwiczyć przy takich zimach, jakie są obecnie, można ćwiczyć niemalże cały rok na boiska tutaj. Cieszymy się, że absolwenci naszej szkoły będą mogli też korzystać z tych boisk, dlatego że no, nie doczekali tego momentu, chociaż już bardzo blisko to robienie boiska, wydawało się, że tak szybko się to zrobi, jednak w czasie odwlekło się, ale cieszymy się, że w końcu jest i, i dziękujemy.
Korzystajcie.
I korzystamy.
Dziękujemy i korzystamy.
Dzięki. Korzystajcie.
Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie i zapraszamy na osiedle Michałów.